Poseł do Parlamentu Europejskiego Beata Kempa na antenie telewizji w Polsce. Witam panią poseł.
Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie pana redaktora, witam wszystkich naszych internautów, telewidzów telewizji w Polsce.
I pani reakcja na to, że wreszcie, jak to krzyczano, przekazał akta, przekaż akta krzyczano, przekazał Adam Bodnar. Radość, czy może poczucie pewnego wstydu, o którym też mówi przed chwilą profesor Piotr Gliński, że o tak fundamentalne sprawy musimy się teraz bić.
No, rzeczywiście sytuacja, która w tej chwili się wytworzyła, która w ogóle dzieje się na naszych oczach w Polsce, można porównać, właściwie określić jednym stwierdzeniem. No, Tusk stara się po prostu podpalać Polskę. To jest absolutny skandal. To, co się stało z panem ministrem Kamińskim, z panem ministrem Wąsikiem. I tu chylę czoła. Mam nadzieję, że nasi pierwsi więźniowie polityczni, tak, Tusk dorobił się pierwszych więźniów politycznych po 1989 roku, ludzi, którzy walczyli z przestępczością zorganizowaną, z przestępczością korupcyjną, z tymi, którzy uderzali swoimi przestępstwami w podstawy ekonomiczne państwa. Ci ludzie dzisiaj byli potraktowani przez ten reżim, bo ja nie będę już inaczej mówić o tym rządzie, ja się nie utożsamiam z tym rządem, przez ten reżim jak naprawdę jacyś przestępcy, przecież oblendowane okna. Panie redaktorze, od kilku dni zwracam na to uwagę, kiedyś odpowiadałam za polskie więziennictwo i naprawdę nie wyobrażam sobie, żeby takie osoby jak Mariusz Kamiński, pan Maciek Wąsik byli w celach, gdzie nie mogą zobaczyć, czy jest słońce, czy nie mogą zobaczyć się z najbliższymi. Czy z demonstrantami, którzy słusznie przez te wszystkie dni przychodzili, chylę czoła.
Czy ich potraktowano, pani poseł, to jest ważne to, co pani mówi, więc pozwolę sobie dopytać, czy ich potraktowano surowiej, ostrzej niż pozostałych innych, no nie wiem, jakichś innych więźniów?
Również chcę bardzo im serdecznie podziękować. Oczywiście, zarówno podczas procedowania w tej sprawie, zobaczmy, jakie było tempo morderczo szybkie, tak, jak na wymiar sprawiedliwości w osadzaniu ich. Przecież nawet uzasadnienie można było sporządzić w ciągu doby, a to uzasadnienie, które miało być po ostatnim orzeczeniu przez sąd okręgowy, no to dowiedzieliśmy się, że może być nawet w ciągu kilku miesięcy. To jest pierwsza rzecz, ale również podczas wykonania kary, bo tutaj dziwię się, to trzeba będzie i myślę, że w najbliższym czasie zostanie to bardzo dokładnie zbadane i tutaj te osoby muszą za to odpowiedzieć, dlatego że również w kontekście wykonania kary, dlaczego sąd karny wykonawczy nie miał wątpliwości w sytuacji, kiedy te osoby były ułaskawione przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, a zatem również były posłami na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. To wszystko to nie będzie tylko przedmiotem jakichś kazusów na uniwersytetach w niedalekiej, mam nadzieję, przyszłości, ale przede wszystkim powinno być przedmiotem bardzo porządnego postępowania karnego, jeśli idzie o kwestie dotyczące przekroczenia uprawnień, stosowania prawa. Dzisiaj, panie rektorze,
Kto przekroczył? Kto przekroczył?
Oj, panie redaktorze, myślę, że od samego początku, począwszy od tego, że ta sprawa od samego początku niezwykle dęta, obliczona nie tylko na to, żeby cieszyły się przede wszystkim środowiska mafijne, środowiska, które dzisiaj chcą, żeby ci ludzie byli w więzieniu, żeby nie patrzyli również z tej perspektywy opozycji im na ręce, bo przecież te wszystkie mafie VAT-owskie, lekowe, dopalaczowe, one dzisiaj, zobaczcie państwo, nie trzeba będzie wiele czasu, jak będą miały Eldorado.
Wiatrakowe może, a może wiatrakowe też tak.
Jeżeli Tusk liczy na wpływy do budżetu państwa, które zresztą przeszacował w tej swojej nowelizacji, to żeby się nie zdziwił, bo to towarzystwo nie zamierza się generalnie składać na państwo polskie i to będzie też pierwszy sukces, w cudzysłowie oczywiście Tuska. Ale dzisiaj trzeba jeszcze jedno zdanie, panie doktorze, jeśli pan pozwoli. No i oczywiście co do tych kwestii, no pan minister Bodnar i ci, którzy współpracowali w tej sprawie, naprawdę muszą bardzo solidnie odrobić lekcję, dlatego że no to w ogóle słyszałam tą rozmowę odnośnie jego rzecznikowania. Według mnie to był bardzo kiepski rzecznik. Oczywiście od początku również.
Jak to się stało? Jak to się stało, pani poseł, że były rzecznik praw obywatelskich, jak pyta tygodnik Sieci, zamienił się już jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny w rzeźnika praw obywatelskich? Jak to się stało, że ten człowiek ma wiceminister, panią też rzekomo z tego świata wrażliwych lewicowo, która na wieść o głodówce Mariusza Kamińskiego mówi, jak ktoś nie chce, to niech nie je. Jak to się stało, że dzisiaj dzień zaczęliśmy od debaty o tym, czy będzie karmiony przymusowo przez rurkę pan minister Kamiński, bo przez kroplówkę to byłoby może zbyt delikatnie.
Nie no, to
Jak to się stało?
wie pan, to tak trochę jakbyśmy oglądali obrazki z Rosji Sowieckiej, dlatego że to tam, jak pamiętamy całkiem niedawno, i to również w Parlamencie Europejskim odbieraliśmy informacje, w jaki sposób traktuje się więźniów politycznych.
Pani poseł, ma pani odpowiedź, bo wielu Polaków...
I chcę powiedzieć, że niewiele odbiegamy w tej materii, w mojej ocenie, jeśli chodzi o traktowanie naszych posłów, bo ja wciąż uważam, że to są posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. I ta pani odpowiada za więziennictwo. Jej frywolne odpowiedzi do dziennikarzy są po prostu skandaliczne. Jeszcze raz powtarzam, skandaliczne, powinna zostać natychmiast zdymisjonowana. Podobnie Adam Bodnar, zarówno w sprawie dotyczącej więźniów politycznych naszych ministrów, jak i w sprawie prokuratora krajowego pana Dariusza Barskiego. No przyjdzie taki czas, że będą musieli odpowiedzieć. Trochę to jest tak, panie redaktorze, i chcę państwu to jest chyba tylko jeszcze jedną rzecz powiedzieć, zanim też podziękuję wszystkim, którzy byli obecni nie tylko pod zakładem karnym, ale też w sobotę we Wrocławiu odbyła się manifestacja, którą zorganizował pan Wojciech Machnicki.
Dobra. Mhm. Bo ja mam też pytanie, a to pani kończy, a ja potem dopytam.
Blisko 3000 osób natychmiast na rynku wrocławskim protestowało.
Ktoś to politycznie wygrał, ktoś to politycznie przegrał. Był tu jakiś sens polityczny z punktu widzenia władzy? O co chodziło?
Żaden sens polityczny. To była jedynie tylko i wyłącznie, panie redaktorze, prymitywna ustawka pod publiczkę, w sensie mówię o O ich elektoracie, o ich zwolennikach, którzy są tak niesamowicie żądni zemsty, że no te wszystkie kwestie, na które Tusk pozwolił, bo trzeba wiedzieć, że tu musi być moim zdaniem również rozpatrzona ta kwestia pod kątem ewentualnego sprawstwa kierowniczego w tej sprawie, bo to nie jest tak, że Bodnar czy Sienkiewicz, czy cała reszta tego towarzystwa podejmowała to bez wiedzy Tuska, bo nie wyobrażam tej jego oczywiście, jak znam życie PR-owców, bo wiem, jak te mechanizmy działają. To było ustawione pod publikę. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze nie mają, naprawdę nie mają możliwości realizowania swojego programu, bo po pierwsze go nie mają, po drugie tego nie potrafią. Te 100 konkretów już im się rozjechało jak żaba w błocie. Do tego wszystkiego, tak jak powiedziałam, im się nigdy rządzenie nie udawało, ale jest jeszcze jedna ważna rzecz.
No ale tak, pani poseł, ale może chodzi o to, żeby w tle, no bo tutaj cały obóz, którego pani jest częścią, musiał wytężyć swoje wysiłki, żeby za tych krat, które widzimy, to są przytuły stare, żeby wyciągnąć z tego świata kryminalnego, gdzie wepchnięto, prawda, uczciwych państwowców, to trzeba było się zmobilizować. I w tym czasie być może najazd na prokuraturę krajową, wyłączenie czy dalsze jakby blokowanie, okupowanie telewizji polskiej, likwidacja iluś przedsięwzięć, debata o tym, czy potrzebny nam atom, czy potrzebny nam CPK. No władza robi coś takiego, wy się musicie na tym skupić, a oni sobie resztę rzeczy już w tle, w cieniu załatwiają. Może to jest ten sens polityczny.
Do tych rzeczy, tak, do tych rzeczy, o których pan powiedział, się w 100% zgadzam. Są jeszcze dwa elementy bardzo ważne. Pierwszy, bo to już robili podczas tych rządów 2007-2011, angażowali wszystkie osoby znaczące na polskiej opozycji, wtedy byliśmy tą polską opozycją, wzywali nas do prokuratur, pamiętacie państwo, i pana ministra Kamińskiego, i Wąsika, i pana ministra Ziobrę, wszystkich, pana ministra Wassermana, pamiętam, on mówi, że już znał rozkład jazdy pociągów do wszystkich prokuratur chyba w regionalnych i okręgowych w kraju, po to, żebyśmy nie byli aktywni jako opozycja. To jest jakby pierwszy ich cel, czyli wyjąć nas z tej możliwości krytykowania ich poczynań w tej chwili, absolutnie również poczynań, które depczą konstytucję i ustawy, bo widzimy, że dla nich ustawa nie ma żadnego znaczenia, ale drugi, jeszcze ważniejszy element i to jest, myślę, cały klucz, panie redaktorze, mianowicie to, co się dzieje w Unii Europejskiej, na co Donald Tusk będzie musiał się zgodzić, bo to będzie zapłata za to, że pomogli mu tutaj przejąć władzę, bo nie wygrać wybory.
Drugi.
Powiedzmy sobie jasno i wyraźnie, że przegrali te wybory, oni ich nie wygrali, natomiast gdzieś tam sobie te głosy szable, jak to Nocna Zmiana pokazała, policzył po iluś latach i wydaje mu się, że może być tutaj no po prostu robić te rzeczy, które robi.
A co się dzieje? A co się dzieje?
To jest opresyjny rząd, absolutnie opresyjny rząd. Proszę państwa, to, co oni robią, wbrew konstytucji, wbrew ustawom, to, że mogą sobie wsadzić posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej do więzienia, jeszcze wdeptać brudnymi buciorami może w kancelarię prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, to znaczy, że tak mogą zrobić z każdym z was. Miejcie tego świadomość.
No, ale pani poseł, ale to jest bardzo poważne pytanie, no bo pani to mówi, oni tego chcą, zastraszą i co, władzę na zawsze wezmą?
Z każdym z nas, z każdym z was, z państwa. Nie.
Nie dlatego, że ja jestem urodzoną optymistką, panie redaktorze, ale uczestniczę w tej polityce 18 lat i już widzę, że jeszcze dobrze nie minął miesiąc. Oni już przejechali się po pierwsze na nauczycielach, po drugie na rolnikach, bo mamy za chwileczkę protest i niczego pan minister Szejna nie wskórał w tych sprawach, których tak obiecywali, że tak wiele będą w stanie załatwić. I nawet po wizycie Tuska na Ukrainie mamy w tej chwili protest rolników. Do tego, jeżeli dodamy zgody i to wszystko, co idzie z Unii Europejskiej, co uderzy nas potężnie po kieszeni, a także pakt migracyjny. Za chwilę będzie procedowany pakt migracyjny, a rodzina Donalda Tuska, mimo iż tam być może on kilku tym swoim ludziom każe głosować przeciw, ale tak naprawdę to jego rodzina, której on całkiem niedawno przewodniczył, do której należy, która klepie go po plecach, godzi się na przymusowe kwoty, uwaga, nie tylko w liczbie 30 tysięcy, ale one mogą być zwielokrotnione, bo ten cały komponent przeniesiono do rozporządzenia kryzysowego, a tam będzie z powodu na przykład kryzysu, w każdej chwili Unia czy Komisja Europejska powie, że jest jakiś kryzys migracyjny, bo jest, będzie można zwielokrotnić te kwoty. I to są kwestie, gdzie Tusk potrzebuje zasłony dymnej.
Bardzo to są niepokojące informacje.
On rozpaczliwie potrzebuje zasłony dymnej.
Zasłony dymnej, ale i kurtyny, dlatego między innymi zdławiono przecież, zdeptano i prawo, i ustawy, i wolność słowa, i prawa pracownicze w tym zamachu na media. To będzie też jeden z tematów, które za chwilę poruszę w rozmowie z kolejnym gościem. Będzie nim Jan Rokita, a pani poseł Beacie Kempie bardzo dziękuję za rozmowę. Dobrego wieczoru.
Dziękuję, kłaniam się, oby Pan Bóg miał w dobrym zdrowiu naszych ministrów. Pozdrawiam Państwa.
Dziękuję.
Dziękuję, że jesteście.